Amelia pokaże Wam dzisiaj ołówki firmy Smencils. Ołówki pachną. W opakowaniu mamy pięć ołówków. Amelka, wyciągniesz? Pokażesz? Wyciągamy. Każdy ołówek jest tak zapakowany, żeby w tubie. No dobrze, połóż. Mhm. Wyciągniesz i powąchasz. Jaki to będzie zapach?
Kiwi.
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 No dobra, wąchaj. Mmm, pachnie jak kiwi?
Ładnie, ładnie.
Ładnie pachnie. No dobrze, to teraz coś narysujesz ołówkiem? Mmm, ołówki nie tylko, słuchajcie, pięknie pachną, ale są zrobione. Ekologiczne są to ołówki, są zrobione. <laughs> Co, Amelka, rysujesz?
Ludzik.
Ludzik? Są zrobione z recykli, z, przerobio, z recyklingu, z przerobionego, przerobionych starych gazet, starego papieru, tak? No dobra, zobaczysz następny ołówek? Mama, u, to ja jestem <laughs> taka piękna. No dobra, otwieramy wszystkie i wąchamy wszystkie. To nic, potem włożysz, Amelciu. Jakie jeszcze mamy zapachy? Jaki to będzie zapach?
Um,
Hmm, który wybierzesz?
ten.
A to co to jest za zapach?
Um,
Tru?
truskawka.
Truskawka. No dobra, otwieraj i wąchaj. Tutaj ołówki mają zaznaczony swój zapach. Daj ja powącham. Pachnie jak truskawka?
Tak.
No dobra, daj ja powącham.
Jeszcze to.
A, cały ołówek pachnie?
Tak.
No dobra, sprawdź, czy rysuję. Chciałabyś mieć taki ołówek do szkoły?
Tak.
<laughs> W poniedziałek zabierzesz do szkoły? No dobra, uważaj, bierzemy wszystkie. Amelcia, bierz wszystkie i wąchaj. I ja teraz ten powącham. Uuu, uuu. Mmm, jak pachnie, rzeczywiście jak truskawka. Dobra, jakie jeszcze mamy zapachy? To pomarańcza.
Pomarańcza. Ładnie pachnie.
Ładnie pachnie? No dobra, daj ja powącham. Ła. Mm. Czekaj, ten pachnie jak, jak, jak pomarańcza, ale jak taki sok pomarańczowy.
No.
A to co będzie za zapach?
Um,
Winogrono chyba.
Tak.
No dobrze, powąchaj. Winogrono?
Trochę.
Trochę? Hmm.
Trochę.
No tak, jak takie granatowe winogrono. Sok winogronowy się z takich granatowych winogron robi. A to niebieskie to co to jest?
To niebieskie. Um,
No. Jagoda?
jagoda.
Jagoda. No, wąchaj.
Mm, nie wiem.
<laughs> Nie wiesz, czy pachnie jak jagoda? Mmm, ale pachnie jak ciasto jagodowe. Albo jagodzianka.
Zielone. Mm.
Tak? No dobrze, który zapach Ci się najbardziej podoba?
Eee, pomarańcza.
Pomarańczowy. Który chcesz zabrać do szkoły?
Pomarańcza.
Pomarańczowy czy wszystkie? Hmm. Hmm. Jakiejś koleżance dasz?
Tak.
Który?
Eee, Lolaj.
Lorlaj dasz, ale który, który zapach jej dasz? Och, trudno wybrać, co?
Ten.
A to co to jest za zapach?
Truskawka.
Truskawka. No dobra, będziesz teraz potrafiła z powrotem włożyć do opakowania? I każdy ma gumeczkę, tak? Taki kolor gumki jak <clears throat> w tą stronę, żeby nie straciły zapachu, ale oczywiście nie trzeba ich w tych tubach trzymać. To są tylko tak zapakowane, żeby ołówek pięknie pachniał przez cały czas.
To jest kiwi.
Te zapachy to są zapachy naturalne, to są... Ołówki są nasączone naturalnymi zapachami, takimi samymi, którymi na przykład e, ciastka pachną. Tak, to są ołówki firmy Smencils. Smencils, ołówki firmy Smenko. Jeszcze mamy kredki i długopisy, tak? Będziemy wszystko wąchać, Amelia?
Tak.
Podobają Ci się?
Tak.
Bar-
Bardzo.